Siemanko, z tej strony Oliwier i w tym odcinku <clears throat> będziemy grać w Minecrafta jeden, jeden, wersja jeden kropka dwadzieścia jeden będziemy grać dzisiaj. No i sobie zaczniemy na tym samym świecie co ostatnio. I dzisiaj, znaczy nie na tym samym świecie co ostatnio, bo dzisiaj będzie Yy, będzie pokazane jak yy, przez, znaczy jak yy, przespać, nie przespać, yy, jak przetrwać yy, noc w Minecrafcie. Mogę wam pokazać. W tym odcinku właśnie wam będę pokazywał, jak przetrwać jedną noc. Ten świat może będzie się nazywał Podręcznik, podrę, e, e, czynnik, podręcznik, jak, Jezu, się jedna literka sama dopisała. Jak przetrwać, jak, dlaczego dwanaście? Jak P, Ż, E, T, R, wać jeden noc. Jedną noc. Survival. Hardzie. No, modów nie włączam. Dobra. Świat się robi. Chwilkę trzeba poczekać. No i yy, nas, pamiętajcie, następne odcinki będą, jak będzie więcej łapek. Pamiętajcie o tym. Im więcej łapek, tym więcej odcinków. Dobra, zaczynamy. Dobra, to będzie ciężkie. Odcinek będzie troszkę długi, bo się zespiliśmy na pustyni. Musimy przetrwać jedną noc. Dzisiaj poradnik, jak przetrwać jedną noc w Minecrafcie.
Więc dzisiaj nie, nie, nie to do, nietypowy odcinek, jak chodzi o z Minecrafta. No i będzie trochę rzeczy tam. Chodź tu. Masz. Dobra, nie będę jej na razie denerwować. Co? Nie wiem, o co chodzi. Coś się zepsuło. Teraz góra. Już craftingczek, crafting zrobię. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk. <laughs> Cyk, śmieszne słowo. Cyk, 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 cyk. Cyk. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Teraz lecimy na, na dół, na górę. Ej! Houston! Mamy problem! Mam łopatkę. Hej, nikt tego nie zauważy, co? Hihi. Dobra. Cyk, cyk. Dobra, nie ma niczego tutaj. To wyrzucamy. A Jezus. Dobra. Teraz... Czekaj, na patyczki. Patyczków nie mam. To już cztery będę miał. Teraz sobie zrobię mieczorek. Cyk, cyk. Dobra. I kiful. Jak to Nubek mówi. Hihi. Dobra. Wykopujemy. Albo do przypalenia wezmę. Dobra. Teraz yy, jedzonko. To jest jedzonko. E. A, a masz. Dobra, żarcie już będzie. E. Hihihi. Jestem zły dla zwierząt. Haha. A masz. A masz. A ma, a ma, a ma, a ma, a ma. Hihihi. Puh. Ojo, trzasnąłem. I na strzałek. Nawet tyle mi wystarczy.
Się nam, by się nam jakaś wioska przydała. I niedługo będę skina już sobie zmieniał. Bo ten mi się nie podoba. Wyglądam jak stara dziaba. Wyglądam jak stara babka z upieczonego świniaka i kiełbasa. Tylko tyle wiem. Że sobie wziąłem autojumpa mam. <gasps> Wicza! Będzie idealno na łóżko. Ma! Dobra, to będzie szybki odcinek. Jednak. Ja. Ama. Co? Cztery owce. Dobra, tyle mi wystarczy, ale sobie jeszcze wezmę do, do żarcia coś. Już ci nie ma. Ojeju, muszę drzewo skopać. Jeden pieniek mi przecież tylko wystarczy. Tak. Tak, tak. A, patrzcie to. Cyk, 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 cyk. Jest to, to jakiś barwnik na tej polanie. Żółte. Jest tylko żółty widać. Jeden, ale to mi nie starczy. Potrzebuję trzech kwiatków. Najbardziej bym chciał niebieskie. Jak są. Dobra. E, nieważne. Walić to. Dobra, walić to. Jeszcze tutaj. O, czerwony. A, to będę ja czerwony bet. Jeden. Dobra, mam jeden. Szukam. Musi być tutaj więcej. Dobra, niebieskich szukamy kwiateczków. Teraz będzie easy na wszystko izacz. Nie trzeba się yy, tego. Jak to nie... Nie trzeba się stresować. To będzie dobre. Wszystko będzie jak chillera z masełkiem, posmarowana kanapeczka z tostami w, to, w tosterce. Spin, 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 spin. A. Up. Happy, happy, happy. Czy takie coś w ogóle istnieje? Na ile? Jeden, dwa, trzy, cztery. Na cztery? W życiu czegoś takiego bym nie, nie zobaczył. Pickaxe. Tylko czekać na noc.
Uff, dobra, kopiemy kamyczka na piecyczko. Na piecyczko już dobrze będzie wszystko. Idziemy do Craftena. Do mojego drugiego Andrzeja, który istnieje tam, oto na drzewku. Nie na drzewku. Nie na drzewku. Drzewko. Chodź tu do drzewka. Drzewko, chodź do tatusia. Tam jest drzewko. Drzew. Jeff. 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 Dobra, robimy. Dobra, robię jedną wełnę tylko. O, tak muszę kwiatka przemielić. Kwiatek przemielony, dajemy to i mamy niebieskie. Brawo! Dobra. <clears throat> Szybko. Speedem łóżko. Cyka. Cyk. Teraz piecol. Przypalamy żarło. Da. Hop. Hop, hop. Hop, hop. Hop. Przecież miałem narzędzie do spalenia, no tak. Po co ja tyle? Kolejny zaraz będzie trzeba brać. Kolejny raz zaraz będzie trzeba wstawiać. Cyk. A teraz szybko drewno. Dobra. Szybko, zanim mi się to tam spali. Ja. Dobra. Mam jedzonko. Go, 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 go. Pim, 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 pim. Mm. O, już kliknąłem. U, żelizo. Mm, Isla vida. O, brak z Wardenite'a. Hi, hi, hi. A jak to, jak to się wyłącza? L, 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 L. Dobra. Dopiero. Dobra, walić to. Dobra. Się powoli ciemno robi. Gdzie słońce? O, zachodzi.
Dobra. Ała! No już niedługo koniec dnia. Dobra. Sobie chałupkę, hawirę sobie zrobię w ziemi. Mieczykiem. Dobra. Cyk, cyk, cyk. O. Bruk. Dajemy tutaj miejsce sobie trochę do życia. Cyk. Dobra, dobra, teraz trzeba więcej miejsca. No, ja ciągle o tym miejscu. Ciągle o tym miejscu. No, Jezus. Się mylą klawisze. Dobra, cyk, cyk. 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 No już zachód słońca. Teraz trzeba zakryć się deskami. Cyk. I o takim sposobem to zrobiliśmy mięsko, przypalone mięsko, dwadzieścia jeden kobla, jeden stick, patyczek, jedenaście lita, mięsko, mięsko, sierść, blue wełna, nasionka, niepa-, nieprzypalona wieprzowina, ta, no to zawsze jest nowolem, no i dwa itemki. To wszystko. I takim miłym akcentem kończymy ten odcinek i do zobaczenia. Elo!